Zrób to, co musisz, Lawan. Tylko wróć szybko.
Miałem Kiliana za niegroźnego ekscentryka. Okazuje się, że był nocnym biegaczem. I ma nawet córkę.
Hakon.
Aiden, coś ty jej nagadał. Coś ty zrobił.
Zaraz, co? Jak to?
Była nieco... No powiedzmy, że nie była w nastroju do świętowania. Próbowałem pójść za nią, ale znasz ją, Aiden. Jak nie pozwoli, nigdy jej nie znajdziesz.
Frank nawołuje nocnych biegaczy do powrotu. Ciekawe, co z tego wyniknie.
Nikolas, szukam Lawan.
O kurczę, żeby tak opuścić swoją imprezkę? Wiesz, była tu jakąś minutę, a potem zniknęła. Co w nią wstąpiło? Kilka lat temu powiedziałbym kobiety. Ech, nie rozumiem ich. Ale coś mi mówi, że to nieco bardziej skomplikowany temat.
Frank, widziałeś Lawan? Poszła sobie?
Ta, to było dziwne. Wydawała się wkurzona.
Mówiła coś? Dokąd poszła?
Nie, wybacz, nie wiem. Teraz jest nocnym biegaczem, wiesz, poważna sprawa.
Żeby mnie spopielili i rozrzucili prochy na ulicy. Zresztą
Widziałeś Lawan?
Na bank zostało jeszcze trochę alkoholu. Tak mi się wydaje.
Nie, słuchaj, szukam Lawan.
Przecież była z tobą, na dachu.
Zostawiła mnie i zeszła tutaj.
Tutaj?
Tak, tutaj. Jezu, widziałeś ją czy nie?
Tak.
Widziałeś? Kiedy? Wyszła stąd?
Widziałem ją z tobą. Na dachu.
Tak, to już wiem. Tak, dobra. Nieważne, baw się dobrze.
<laughs> Ty też, Aiden.
Nie ma jej tu. Pewnie poszła z powrotem do domu.
I mieć dość.
Jak leci, Aiden?
Jak masz jakiś problem, idziesz z tym do Franka. Gość zna tutaj każdego.
Nie wierzyłam, że nocni biegacze istnieją. Dla mnie to zawsze były zwykłe bajki.
Co tak stoisz jak słup soli?
Jeden koleś w Hatfield pozbył się biomarkera z czystej ciekawości. Przemienił się dzień później, a światełko było dalej zielone, tak po prostu.
Zrób to, co musisz, Lawan. Tylko wróć szybko.